No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Dasz radę. Dobiegniesz do tej mety i będziesz diamentem.
Przestańcie, kurwa, tyć, idioci. Musicie mieć mięśnie, a nie, kurwa, tłuszcz. Polskie koksy pierdolone.
Motywacja? Jaka kurwa motywacja? Ty potrzebujesz jej, żeby tu przyjść? Ja potrzebuję, żeby stąd wyjść!
Jak mogłeś, kurwo, powiedzieć, że kiedyś miałem lepszy brzuch, co ty jebana polska kurwo? Nigdy nie miałem lepszego brzucha, ty jebana polska kurwo! Teraz mam najlepszy brzuch! Ty jebana polska kurwo!
Jebać ulane kurwy! Jebać ulane kurwy!
Szanowni Państwo, ja nazywam się Kononowicz Krzysztof. Teraz pomyślałem, że trzeba uprawiać sport. Sport to zdrowie.
Ale ruszył Pudzianowski, proszę spojrzeć. I to może być najlepszy rezultat. Już tylko ostatnie metry. Za chwilę będziemy wiedzieli, jaki jest wynik Polaka. I to jest trzydzieści sekund siedemdziesiąt osiem setnych. Znowu wygrywa Pudzianowski.